Hej, z tej strony Dama, czyli najbardziej randomowy człowiek, jakiego możecie poznać. Z tej okazji też e, powstał ten kanał, gdzie będzie po prostu codziennie jakiś podcast. Będziemy sobie po prostu rozmawiać o wszystkim. Będę Wam przytaczać jakieś moje story time, bo mam ich milion, naprawdę, poprzez mieszkanie w Australii, w Hiszpanii, w jakichś dworkach, niedworkach, poprzez moją karierę muzyczną. No wszystko, wszystko będzie poruszane. Tak samo też chciałabym się wypowiadać tutaj na różne tematy poprzez przyjaźń, miłość, rodzinę, jak sobie radzić z różnymi sprawami, jakieś moje przemyślenia na dany temat. Dużo osób, które mnie poznało, rodzina, znajomi, ludzie w Bolcie, ludzie w Uberze, ludzie na BlaBlaCarze, bo często jeżdżę BlaBlaCarami, mówią, że mam bardzo ciekawe historie i też bardzo świeże podejście do życia i troszkę inny mindset niż większość ludzi. Dlatego chciałabym się z Wami nim podzielić, bo może e, moje takie gadanie może Wam pomóc, albo poprawić Wam dzień, albo popatrzeć na jakąś sytuację e, z innej strony. Jeżeli też przytrafiła Wam się jakaś sytuacja i chcecie jakby moją opinię na ten temat, też możecie napisać w komentarzu. Chętnie Wam spróbuję e, pomóc, może nawet nie pomóc, ale pokazać jakby troszkę inne podejście e, na tą sytuację, bo zauważyłam, że jestem bardzo inna, <laughs> różnię się bardzo od e, ludzi wokół mnie i kiedyś myślałam, że to jest wada, teraz uważam, że to jest zaleta i wiem, że dużo z nas się tak czuje, więc e, tutaj będziemy sobie po prostu rozmawiać na różne tematy. Jezus, muszę się nauczyć w te podcasty. Czemu jak z kimś rozmawiam na żywo, tak face to face, to jest łatwiej, a tutaj nie umiem się wysłowić. Dobrze, zacznijmy. E, przejdźmy do dzisiejszego tematu. Będzie to przyjaźń, a raczej jakby jak sprawdzić, czy ludzie wokół nas to są dobrzy ludzie, czy znajomi są warci tej znajomości, jak wybierać sobie dobre osoby i w sumie czy osoby, które są wokół ciebie, to są na pewno dobre osoby. W ogóle patrzcie, mam taką fajną kamerę, która mnie śledzi. To jest tak totalnie off topic, ale dobra, przejdźmy do tematu. A więc tak, ostatnio przyszedł do mnie kolega i siedział u mnie do jakiejś szóstej rano, bo tak długo rozmawialiśmy. I troszkę mnie zainspirował, żeby nagrać ten filmik właśnie rozmawiając o, o środowisku, w jakim się znajdujemy, o znajomościach i tak dalej. I chciałabym, żebyście sobie odpowiedzieli na parę pytań. Jeżeli na przykład jesteście osobą, która dużo imprezuje, albo pije alkohol, albo trochę pije chociażby e, i właśnie wychodzi często ze znajomymi się napić i tak dalej, chciałabym, żebyście zadali sobie pytanie, że jakbyście uznali, że chcecie przestać pić, że chcecie przestać imprezować albo przynajmniej to zmniejszyć, bo zauważyliście, że wam to szkodzi albo że już po prostu nie sprawia wam przyjemności i że chcecie coś w sobie zmienić, to jaka byłaby reakcja waszych znajomych? Czy wasi znajomi byliby jak, ale fajnie, okej, jakby go girl? Czy wasi znajomi chcieliby was w tym wspierać? Czy wręcz przeciwnie? Że byliby jak, Jezus, ale nudziara z ciebie, um, albo by, wiecie, cały czas się śmiali z was, zrobili jakieś żarty na grup czacie, wiecie, na, na Messengerze czy gdzieś, że o Jezus, ta Natalia to już z nami nie chodzi, yy, zmieniła się, ale jest nudna, uznała, że picie jest B, wiecie, o takie zachowanie mi chodzi. Czy właśnie byliby bardziej jak, o, ale fajnie, jakby będę trzymać kciuki, żeby się udało, zapytaliby skąd ta zmiana i, i by was w tym wspierali, w tym postanowieniu, czy właśnie patrzyliby na was tak z góry, że ale jesteś dziwna, czemu przestałaś pić, czemu z nami nie wychodzisz, już nie jesteś taka fajna. Bo jeżeli mają takie nastawienie do ciebie, to uciekaj. Uciekaj, to nie są dobrzy znajomi, to nie są dobrzy znajomi. Bo prawdziwi znajomi, jeżeli mówisz im, że chcesz coś w sobie zmienić i nie wiem, dajmy, chcesz zacząć ćwiczyć, chcesz przestać pić alkohol, czy nawet rzucasz palenie, powinni być jak go girl, powinni cię wspierać. Nawet jeżeli sami tego nie robią, to powinni cię wspierać i uszanować twoją decyzję, a nie w momencie, kiedy ty próbujesz się zmienić na lepsze albo próbujesz e, zmienić coś w swoim życiu i chcesz być lepszą osobą, znajdujesz w sobie rzeczy, które ci się już nie podobają, które nie sprawiają ci przyjemności, dochodzisz do jakichś swoich własnych postanowień i chcesz być lepszą osobą, to te osoby wtedy się z ciebie śmieją. To nie jest, nie są dobrzy znajomi. Drugie pytanie to jest, jakbyś się rozstał, rozstała ze swoją drugą połówką, to co twoi bliscy, znajomi, w ogóle twoje otoczenie by ci powiedziało jako radę? Jeżeli mówią ci, żebyś zastąpił tą osobę od razu kimś innym, żebyś chodził i sypiał z kimś, żebyś w ogóle to olał, poszedł się upić, poszedł imprezować, uciekaj. Naprawdę, to ci nie pomoże. Mówię wam to z całego serduszka, że to nie pomaga. Naprawdę nie dajcie się na to nabrać. Po rozstaniu będziecie czuć ten ból, będziecie go długo czuć, a to, że przez chwilę poczujecie się lepiej, próbując sobie załatać tą dziurę kimś innym, to może przez chwilę będzie wam lepiej, ale po jakimś czasie będziecie czuć jeszcze gorzej. Naprawdę to nie jest tego warte. Prawdziwi znajomi powiedzieliby wam, żebyście się skupili na sobie, żebyście się skupili na swoich planach, marzeniach, żebyście pracowali nad sobą, może poszli na siłownię, próbowali to przepracować, może poszli na terapię, jeżeli jest tak ciężko. I nawet czasami, żebyście po prostu siedzieli w domu i sobie to przepłakali, przepracowali, byli smutni, bo nie ma w tym nic złego, że po takim, po tak mocnej rzeczy Ludzie po prostu są smutni i to, że ktoś wam powie, żebyście nakleili na to plaster w postaci innej osoby, żebyście sypiali z jakąś obcą wam osobą albo się upijali w trupa, bo przez chwilę będzie wam lepiej, to nie jest rozwiązanie i to nie są dobrzy znajomi. Naprawdę uwierzcie mi, że w momencie, kiedy przechodzicie przez tak ciężki okres i przychodzicie do najbliższych z czymś takim, to oni powinni być waszym największym wsparciem i powinni was pchać w górę, a nie w dół. A niestety coś takiego, jak oni sugerują, żeby iść się upić, spać z innymi, znaleźć sobie innego, znaleźć sobie inną, pocieszyć się, to tylko i wyłącznie ciągnie was w dół i przedłuża, wydłuża cały proces. Cały proces gojenia i dochodzenia do siebie. Każdą osobę, którą znam, która przeszła przez taki moment swojego życia i uznała, że wiecie, szybko się po kimś pocieszy, to albo w, w trakcie zraniła kogoś innego, albo po czasie i tak mi mówi, że nie było warto. Że nie było warto, przez chwilę może było fajnie, ale po co sobie dodawać, wiecie, ekstra problemów, jak dopiero co wyszliście z jednej relacji, jest wam ciężko na serduszku, na psychice i do tego wszystkiego będziecie jeszcze, wiecie, dokładać sobie nową osobę. Wiadomo, fajnie, żeby wasi znajomi wyciągali was z domu i żeby nie pozwalali wam gnić cały dzień w łóżku i płakać, bo <laughs> tego też są znajomi. Fajnie, żeby was wyciągali do ludzi i nawet żebyście sobie poszli czasami, niektórzy jak lubią, na jakąś e, domówkę, imprezę czy coś, jeżeli lubicie, to nie jest nic w tym złego, ale na pewno wszystko ma swoje granice i ludzie, którzy wam mówią, żeby to wszystko olać, iść się upić, zapomnieć i od razu iść w inny związek i traktują to tak bardzo powierzchownie, nie są dobrymi znajomymi i wyjdzie wam to tylko i wyłącznie na duży minus, a nie na plus. Zaufajcie mi. Kolejna rzecz, którą zauważyłam, co mnie troszkę dziwi, to jest jak niektórzy ludzie wokół was mogą reagować na przykład na to, jakie macie poglądy albo jaką macie wiarę, czy wierzycie, czy nie wierzycie, że po prostu was wyśmiewają. Nie chcą z wami o tym ani porozmawiać, ani tego po prostu zaakceptować, bo ja na przykład jestem osobą wierzącą i nie każdy w moim kręgu znajomych jest wierzący albo nie jest wierzący tak jak ja. I na przykład ja totalnie nie prawię im morałów, ale mogę otwarcie im powiedzieć, że jestem wierząca i nie śmieją się ze mnie. Mogę im <laughs> wysłać po prostu es em es a z cytatem z Biblii i powiedzieć: o, e, pomyślałam o tobie czytając to, albo przeczytałam ten moment w Biblii dzisiaj i do mnie przemówił, e, może poczujesz się lepiej, albo może ty też go tak odczujesz jak ja. I oni są wdzięczni za to, bo ja jakby nie staram się nigdy nikogo zmusić do tego i oni o tym też wiedzą, ale też wiedzą, że to jest część mnie, moja wiara i w ogóle się ze mnie nie śmieją. Jakby się zaczęli ze mnie śmiać, to ja bym miała jak papa, Bo no dla mnie to jest cringe'owe właśnie jest to, że ja na przykład dodałabym sobie jakiś cytat z Biblii e, na storkę na Instagramie, a oni by mnie zaczęli z tego jakby cisnąć bekę, nie? Że haha, widzieliście, co Natalia dodała? Ja bym miała jak, ile ty masz lat? <laughs> Nie rozumiem, jak można się z tego śmiać, nie? Jakby, co jest w tym takiego śmiesznego, że ktoś wierzy? Nie musisz wierzyć, okej, nie zmuszam, ale powinieneś jakby szanować drugą osobę, że, yy, że po prostu w coś wierzy i na pewno nie wytykać jej palcami. Tak samo jak ja nie wytykam ludzi, którzy nie wierzą, ani nie śmieję się z nich. Yy, szanuję ich tak samo, niezależnie od tego, czy wierzą, czy nie wierzą. Jeżeli chcą ode mnie jakiejś rady, to ją dostają. Jeżeli nie chcą, to jej nie dostają. I, i tyle. Wiedzą też, jakie mam podejście do życia, wiedzą, jakie mam wartości i to akceptują. I uważam, że każdy powinien mieć taki krąg znajomych, że po prostu jesteście sobą. Musicie być sobą w stu procentach, naprawdę. Musicie mieć gdzieś, czy ktoś, nie wiem, jeżeli to zrobicie, czy jeżeli, nie wiem, zaczniecie mówić o swojej wierze, to ludzie się od was odwrócą. To niech idą. Drzwi są tam. Proszę. Zapraszam do wyjścia. Nie potrzebujecie takich znajomych i to nie odnosi się tylko wiary, tylko odnosi się wszystkiego. Jeżeli wy się zmieniacie na lepsze, zaczynacie jakieś pasje, yy, nie wiem, zaczynacie chodzić na siłownię, zaczynacie lepiej jeść, ograniczacie alkohol, nie wiem, cokolwiek robicie nowego i jesteście w tym szczęśliwi, albo staracie się po prostu, staracie się być lepszym człowiekiem, albo staracie się zadbać o swoją psychikę, staracie się być szczęśliwsi i konsekwencją tego miało być to, że tracicie znajomych, to niech idą. Niech naprawdę idą, bo ja uważam ogólnie, że ludzie mówią, że prawdziwych znajomych poznaje się w biedzie. Nie zgadzam się. Uważam, że prawdziwych znajomych poznaje się w sukcesie i w biedzie, i w sukcesie, w sukcesie jeszcze bardziej. Bo wtedy wychodzą ludzi kompleksy, bo jesteście trochę tak jakby ich lustrem i jeżeli oni e, nie są zadowoleni ze swojego życia i wy nagle uznajecie, że się zmieniacie i nie jesteście na tym samym niskim poziomie jak oni, to oni chcą was ściągnąć razem do ich poziomu, bo im się to nie podoba, że wy jak możecie być, jak może być wam lepiej. Wiecie, jak jesteście za przeproszeniem w dupie w swoim życiu i przychodzicie do swoich znajomych i mówicie, że no jest mi ciężko, to wiecie, oni są trochę na takiej wygranej pozycji, bo oni są tymi, którzy wam doradzą, oni są e, tymi osobami, które złapią wam za rękę i powiedzą, będzie dobrze, albo na przykład macie niefajną sytuację finansową, oni mają fajną, to wiecie, oni są w tej dobrej pozycji, ty jesteś w tej złej, więc o wiele łatwiej jest komuś doradzić. Ale jak ty zaczynasz się zmieniać, zaczynasz osiągać sukcesy albo mieć trochę inne podejście, e, zależy ci na swoim spokoju psychicznym i nie szukasz znajomych na siłę, to zaczniesz <laughs> zauważać, ile ludzi zacznie odchodzić. Ja na ten moment praktycznie nie mam znajomych. W sensie E, tych, co mam, to kocham, pozdrawiam, całuję, jesteście cudowni, ale po prostu dużo osób zaczęło ode mnie odchodzić i na początku myślałam, że coś ze mną jest nie tak i że jest mi po prostu z tym, i było mi z tym po prostu smutno, ale potem uznałam, i to jest też część mojej wiary, że po prostu Bóg tak chce, że On widział rozmowy, których ja nie widziałam i że to ci ludzie po prostu nie są mi do niczego potrzebni, bo jedyne, co będą robić, to ściągać mnie w dół. Nie chcemy tego. Nie chcemy, <laughs> żeby ludzie wokół nas ściągnęli nas w dół, chcemy, żeby ciągnęli nas w górę. Chcemy mieć znajomych, którzy jak wy się cieszycie i jest cudownie i spełniacie swoje marzenia, to oni się cieszą razem z wami. Chcecie mieć znajomych, którzy traktują was z szacunkiem, a nie, że na przykład traktują was, za przeproszeniem, jak gówno, a potem tłumaczą się, przecież oni tacy są, oni mają ciężki charakter. Nie obchodzi was to. Naprawdę. Wszyscy musimy się nauczyć, jak się odcinać ogólnie od złych rzeczy i pozwólmy po prostu ludziom, jakby niech oni będą sobą, niech nam pokażą swoje prawdziwe kolory, ale pamiętajcie, my nie musimy tego akceptować. Serio, nie musimy tego akceptować. Jeżeli ktoś się zachowuje do dupy, to papa. Naprawdę, papa. Jak są bardzo fajni, wartościowi ludzie, warto o nich zawalczyć, warto o nich dbać, oczywiście, ale jak ktoś naprawdę pokazuje wam brak szacunku, umie się zmienić z dnia na dzień, umie mieć was głęboko w dupie, jak tego potrzebujecie, albo przychodzi do was tylko wtedy, kiedy coś chce, albo jeżeli ty próbujesz się zmienić na lepsze, to się z was śmieją, to to nie są dobrzy znajomi i lepiej być samym. Naprawdę, życie jest już na tyle skomplikowane, że nie potrzebujecie mieć znajomych, którzy jeszcze bardziej to utrudniają. Lepiej być samemu, mieć spokój, niż fałszywych znajomych, yy, którzy sprawiają, że jest ci po prostu cały czas przykro, którzy sprawiają, że wszystko, co mówisz, to jest głupie, którzy sprawiają, że wszystkie twoje marzenia są głupie i bez sensu, którzy sprawiają, że jak, nie wiem, nie chcesz pić czy palić, to jesteś nudna. Nie jesteś nudna albo nudny. Jesteśmy super. Jesteśmy super, naprawdę. Jesteśmy super. To wymaga naprawdę e, bardzo silnej woli w tych czasach, żeby nie pić czy nie palić, e, czy nawet chcieć po prostu się zmienić. Bo jedno, że ludzie sobie piją, czy palą i tak dalej, czy chodzą na imprezy, jakby każdy niech sobie robi co chce, ale za każdym razem, jak jakikolwiek znajomy do mnie przychodzi i mówi mi, że on to już go to męczy, że on czuje, że taki styl życia to nie jest dla niego, że on by chciał e, przestać na przykład tyle pić i tak dalej, to ja jestem jak let's go!
Chcę ci pomóc, jakby jesteś super. Nie wiem, wiecie ile razy ja słyszałam w swoim życiu, że jestem... Uj, strzeliła mi kostka. Wiecie ile razy ja w swoim życiu słyszałam, że jestem, nie wiem, jakaś nudna, albo zacofana, albo cokolwiek, bo nie wiem, nie lubię chodzić do klubów, albo bo nie lubię się upijać, albo nie wiem, i takie rzeczy. I to nie znaczy, że jestem lepsza od innych. Bo to też właśnie zauważyłam, że jak ma się takie podejście trochę jak ja, to to strasznie triggeruje innych. A ja bym nie chcę was triggerować, nie chcę tych ludzi triggerować, żeby pokazywać, że jestem lepsza od was, bo nie jestem, mam swoje inne, wiecie, wady. E, tylko właśnie bardziej doceniam ludzi, których to inspiruje i takich ludzi chcę mieć wokół siebie i też chcę mieć ludzi wokół mnie, którzy są lepsi ode mnie i którzy sprawiają, że ja chcę być lepsza z dnia na dzień, którzy są, nie wiem, jeszcze bardziej wierzący niż ja, są bardziej dojrzali niż ja, którzy przeżyli jakieś gówno i się nie stoczyli, e, którzy jak przechodzę przez coś ciężkiego w życiu i do nich przyjdę, to nie powiedzą mi, a Natalia, idź się upij i zapomnij, tylko mi powiedzą jakby dobra, damy radę, ogarniemy, skup się na swoich pasjach, ja ci pomogę i wiecie, takich znajomych naprawdę potrzebujecie. Też bądźcie takim znajomym dla innych, naprawdę, bądźmy dla siebie dobrzy i chciejmy pchać swoich bliskich w górę, a nie tylko w dół. Bo wiecie, zauważyłam, że w tych czasach dużo osób ma bardzo dużo znajomych, ale to są znajomi dosłownie tylko, żeby wyjść i się gdzieś, nie wiem, napić z nimi. A potem jak oni, jak ci ludzie potrzebują jakiejkolwiek innej pomocy, nawet po prostu pogadać, to tych ludzi nie ma. Że każdy ma mega dużo znajomych, żeby właśnie iść i się upić, poimprezować, ale jak przyjdzie co do czego, jakieś realne problemy, to, to ci ludzie są samotni. Więc nie bądźmy tymi znajomymi. Nie bądźmy ludźmi, którzy tylko idą się upijać z kimś i nie obchodzi nas ten druga osoba, drugi człowiek. I tak samo nie miejmy w swoim towarzystwie osób, które widzą w nas tylko kompana do picia, a raczej miejcie ludzi, którzy mogą do was przyjść i pogadać sobie do szóstej rano, tak jak ja z moim ziomkiem <laughs> ostatnio, i pogadać sobie o życiu i, i nie brać wszystkiego tak ofensywnie i, i brać przykład z ludzi, którzy, którzy się też starają i którzy nie wybierają zawsze tej łatwiejszej drogi. Ja wam powiem, że mi się punkt widzenia na przyjaźnie i tak dalej i znajomości zmienia strasznie z wiekiem. Jak byłam młodsza, to było jeszcze gimnazjum, ja nie miałam prawie w ogóle znajomych, wtedy byłam taka bardzo zero-jedynkowa. Pamiętam, że miałam taką sytuację w gimnazjum, że podeszła do mnie dziewczyna taka i mówi: Natalia, ale dlaczego ty jesteś zawsze taka szczera i tak dalej do wszystkich? Przecież wtedy nie masz znajomych. Po prostu udawaj, że ich lubisz. Ja tak robię.
Dosłownie miałam taką rozmowę i ja wtedy byłam taka, że ja mówiłam wszystko to, co myślę, tak kawa na ławę, nie lubię cię, mówię to, dowiedziałam się wczoraj, że mnie obgadywałaś, przyjdę do ciebie i powiem ci w twarz, że wiem, że mnie obgadywałaś i ja już kończę z tą przyjaźń. Byłam bardzo, bardzo, bardzo zero-jedynkowa, przez to miałam bardzo mało znajomych w gimnazjum i to też nie jest dobre, ee, być aż tak zero-jedynkowym. Potem znowu miałam coś takiego, że chciałam być cały czas tą miłą osobą, taką, żeby się z nikim nie kłócić i trochę pozwalałam, żeby ludzie po mnie sobie chodzili, że tak powiem, jak już byłam trochę starsza, bo po prostu próbowałam uniknąć konfliktu za wszelką cenę i też bałam się być samotna, więc jakby miałam bardzo dużo znajomych, ale to właśnie byli tacy znajomi, żeby byli znajomi, bo nie dało się z nimi pogadać na jakikolwiek poważniejszy temat, więc też nie polecam. I teraz jestem w swojej erze takiej, że jak mam swoich dobrych znajomych, to nie mam problemu o nich zawalczyć. Ja też pytam, co u nich cały czas sprawdzam, nie tylko tak, że oni muszą, ale też od razu jak powiedzą coś, co mnie zraniło, od razu mówię, że halo, to mnie zraniło. Często wtedy dostaję tekst, że no, ale ja tylko żartowałem, trzeba mieć dystans. I ja wtedy od razu wyznaczam granicę, że okej, rozumiem, ale mnie to nie śmieszyło, mnie to zraniło i powinna wystarczyć ci ta informacja. I uważam, że albo ktoś to zaakceptuje i nie będzie miał problemu przeprosić albo zrozumieć, co mnie zabolało i już tego więcej nie robić i wtedy pokazuje, że jest wartościowym znajomym, albo po prostu tam są drzwi. Jeżeli ktoś nie umie docenić tego, że wy macie swoje emocje i swoje potrzeby i że reagujecie inaczej i że ktoś mógł was czymś zranić i ich ego nie pozwala tego zrozumieć i nie pozwala im was przeprosić, to to nie są dobrzy ludzie. To są ludzie, którzy cały czas będą zwalać na was. Wszystkie swoje złe zachowania będą mówić na was. To są osobowości narcystyczne i egoistyczne i nie polecam takich znajomości. Powinniście mieć znajomych, z którymi potraficie rozmawiać i potraficie komunikować, że coś wam się nie podoba w miły, normalny, naturalny sposób, że ej, to nie było fajne, źle się poczułam, jest mi z tym źle, wytłumaczyć dlaczego, bo nikt nie będzie się domyślał i zobaczycie, jak będą reagować, jak będą reagować tak, że kurczę, przepraszam, yy, nie chciałem, to nie miało tak wyjść, to wiecie, że to jest dobra osoba, a jak ktoś próbuje to zwalić na was, że ty mu mówisz, że coś cię zraniło, próbuje potem zrobić z was tą złą osobę, to to nie jest dobra osoba i powinniście uciekać. Uciekać. Tak samo uciekajcie od osób, które gdy tylko robi się gorzej, e, kłócicie się czy cokolwiek, to próbują wbić wam szpilkę tak, żeby zabolało. Nie miejcie takich znajomych, uciekajcie od takich znajomych. Jeżeli oni specjalnie na siłę, z premedytacją chcą wbić wam szpilę i używają jakichś rzeczy, które powiedzieliście im w sekrecie, w zaufaniu przeciwko tobie, uciekajcie. Bo ja wiem, jak bardzo my jako ludzie chcemy mieć relacje z ludźmi. Ogólnie chcemy mieć znajomych, nie chcemy być sami i często przez to pozwalamy ludziom chodzić dosłownie po nas, traktować nas jak największe gówno, żeby po prostu tych ludzi zachować w swoim życiu i wybaczycie raz, drugi, trzeci i ta osoba będzie robić non-stop to samo. I to i w związkach, i w relacjach takich, wiecie, koleżeńskich. Nie róbcie tak. Miejcie po prostu szacunek sami dla siebie. Bo ludzie nie muszą was lubić. Ludzie nawet nie muszą was szanować tak naprawdę. Ludzie nie muszą być dla was mili, ale ważne jest to, że jak ty popatrzysz na siebie w lustro, to ty lubisz to, co widzisz. Ty lubisz tą osobę i wiesz, że ty nie masz sobie nic do zarzucenia, albo jak masz coś sobie do zarzucenia, to ty zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, żeby zakończyć na przykład tą znajomość albo zachować się w porządku. Jeżeli ty zrobiłeś wszystko z twoim własnym sumieniem, przeprosiłeś za rzeczy, które uważasz, że zrobiłeś źle, albo zachowywałeś się cały czas z tą osobą, e, dając mu serducho na dłoni, e, starając się, pomagając tej osobie i ta osoba tego nie widzi, no to jakby pozwól im cię traktować tak, jak cię traktują i niech sobie odejdą. Nie trzymaj ludzi w swoim życiu na siłę, ponieważ jeżeli ktoś ci już pokaże raz swoje prawdziwe kolory, to będzie to robił jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Pamiętajcie, musicie być swoim własnym najlepszym przyjacielem i nie zmieniajcie swoich wartości, czy cech charakteru, czy czegokolwiek, żeby dopasować się do innych ludzi. Nie róbcie tego, bo zaufajcie mi, znajdziecie ludzi, którzy będą bardzo podobni do was i którzy będą kochać to w was. Ja na przykład jestem chodzącym A D H D. Mi się buzia nie zamyka. I albo ludzie to we mnie kochają, albo ja ludzi męczę. I mogłabym mieć towarzystwo, które mówi cały czas: Natalia, ale jesteś męcząca, ale jesteś głośna, ale dużo gadasz i czułabym się w nim źle. Albo <laughs> mogę mieć ludzi, którzy są podobni jak ja i oni się mega cieszą, jak ze mną rozmawiają i podoba im się to, że tyle mówię i, i uważają, że jestem takim słoneczkiem, jak wchodzę do pokoju. I wiecie, to jest ta sama cecha charakteru i jedna grupa osób może myśleć, że jestem męcząca, a druga grupa osób może myśleć, że jestem super. Więc jakby naprawdę nie przejmujcie się. Naprawdę nie przejmujcie się. Musicie lubić samych siebie i na podstawie tego, co wy lubicie, waszych wartości, waszych opinii, waszej moralności podejmujcie decyzje I nie dajcie sobie wmówić, że jeżeli was coś zabolało, albo jeżeli coś nie jest fajne dla was, to nie róbcie tego dla innych. Nie róbcie tego dla innych. Ja nigdy w życiu nie miałam papierosa w ręce na przykład. Nigdy w życiu, bo obiecałam sobie, to jeszcze było w gimnazjum, że jak ktoś mi będzie proponować, to ja tego nie wezmę, ponieważ w mojej głowie to nie miało sensu. Papierosy śmierdzą, są uzależniające, nie dają ci nawet żadnego fajnego uczucia. Eee, I uważałam, że ja, w mojej głowie to nie miało sensu, żebym po prostu teraz się uzależniała od papierosów, tylko dlatego, żeby być cool. I powiedziałam sobie, że nie będę taką osobą. I pamiętam, że jak ktoś mi proponował papierosa tam w szkole, to ja dziękowałam ładnie, nie dziękuję. E, za drugim razem, jak ktoś mi dawał papierosa do ręki, to ja go po prostu gasiłam na ziemi. Już mi potem nie, nie proponowali. I teraz mam dwadzieścia trzy lata i do, do dnia dzisiejszego nigdy nie miałam papierosa w ręce. Jestem z tego dumna, cieszę się z tego, że pod presją ludzi się nie zmieniłam, bo nie widziałam w tym po prostu sensu. Uważałam, że jest to bez sensu i jakby szłam za swoim głosem rozsądku, a nie za głosem rozsądku innych. I uważam, że też powinniście tak robić w swoich relacjach. Jeżeli nie przepadacie za alkoholem, nie lubicie tego uczucia, tego stanu, to nie pijcie tylko dlatego, żeby być fajniejszym, albo żeby ludzie nie pomyśleli sobie o was głupio, albo gdy wszyscy w towarzystwie piją, to, to wy też musicie. Nie musicie. Naprawdę nie musicie. Nie musicie pić. Nie musicie palić, nie musicie chodzić do klubów, nie musicie robić wszystkiego to, co robią ludzie wokół. Jeżeli to są fajni ludzie, to mimo że są inni, to dalej będą to szanować. A jeżeli was, z was się śmieją i próbują was ściągnąć na złą stronę i nie odpuszczają, to uciekajcie. To nie są warci ludzie. I ja nie mówię, że nie możecie mieć znajomych, którzy tam pójdą od czasu do czasu się napić albo palą papierosy czy coś, bo ludzie są różni, różne mają historie, różne uzależnienia i dopóki to nie wpływa na was, to jakby okej. Niech każdy robi sobie co chce, ale niech nie próbują was ściągnąć do swojego poziomu i nie dajcie się ulec naprawdę presji, bo jest to mega, mega, mega smutne, ile ludzi e, popada w jakieś uzależnienia i tak dalej, nawet nie z własnej woli, tylko po prostu próbuje się przypodobać, a potem ci znajomi odejdą i ty jesteś sam na przykład z jakimś uzależnieniem, albo sam jesteś w sytuacji po rozstaniu, jesteś, nie wiem, zagubioną osobą, jest ci źle, znajomi cię sprowadzili na bardzo złą stronę, zacząłeś robić rzeczy, których nie chciałeś robić i potem oni uciekają i potem jesteś sam ze sobą, w swoim pokoju, ze swoim ciałem, ze swoim mózgiem, patrzysz się na siebie w lustrze i tobie jest smutno, nie im. Bo ty, każdy z nas się zna i każdy z nas ma jakieś swoje wartości, morały i może jedna osoba zrobi coś i będzie umiała zasnąć potem w nocy. Ale jeżeli ty wiesz, że nie i wiesz, że będziesz się z tym czuć słabo, to po prostu tego nie rób. Naprawdę. I to jest w sumie już chyba zakończenie, bo mam tu już trzydzieści dwie minuty na kamerze.
Rozmowy o przyjaźni. Jeżeli coś pominęłam, to przepraszam. Jeżeli chcecie, żebym coś jeszcze dopowiedziała na ten temat, albo macie jakąś sytuację ze swoimi własnymi przyjaciółmi, którą chcecie mi opisać, czy w komentarzu, czy w wiadomości prywatnej, to ja dajcie znać, ja wam chętnie albo odpiszę, albo nagram o tym filmik z odpowiedzią, jak chcecie, żeby wytłumaczyć wam, co ja bym zrobiła w tej sytuacji, jakie ja bym miała do tego podejście, to tak jak mówiłam już, dajcie znać. To było moje półgodzinne gadanie samej do siebie. <laughs> Nie no, na szczęście teraz mam was, mogę do was mówić, tak? E, moja psia psi, przed chwilą do niej pisałam, że zaczynam nagrywać podcast i ona mówi: jeju, nie dość, że mogę z tobą rozmawiać przez telefon, to jeszcze będę mogła sobie ciebie puszczać do snu, jak gadasz. I ona mówi: proszę, niech to będą podcasty takie godzinne, żebym mogła do ciebie zasypiać. No nie mówcie, że to nie jest najsłodsza rzecz na świecie. Pozdrawiam i całuję Wiktorię. Naprawdę to jest najsłodsza rzecz, jaką usłyszałam dzisiaj, że widzicie, niektórzy mi często w życiu mówili, że jestem too much, że jestem po prostu zbyt dużo gadam i tak dalej, a teraz mam psia psi, która mówi: nagrywaj podcast, bo chcę z tobą rozmawiać przez kamerkę, a potem słuchać twojego gadania do snu. <laughs> Rozumiecie to? Cudowne uczucie. Każdy, każdemu z was życzę takiej Wiktorii w swoim życiu. Naprawdę. Dobra, to byłoby na tyle. Pierwszy podcast za mną. Jestem mega szczęśliwa. Bardzo długo się do tego, wiecie, przygotowywałam, bo nie umiałam się psychicznie jakby przestawić, żeby to zrobić, ale zrobiłam to i jestem z siebie dumna. No i co? Mam nadzieję, że podoba wam się takie gadanie. Teraz muszę to zedytować. Jejku. Dobra, dam radę. Całuski, trzymajcie się. Jeżeli idziecie spać, to dobranoc. Jeżeli wstajecie, to dzień dobry. A jeżeli oglądacie to w trakcie dnia, to miłego dnia. Buziaczki.